Cześć. No.
Thank you. Cześć! Po dwóch pierwszych starciach na Bemowie przyszedł czas na pierwszy mecz wyjazdowy. W arenie Gliwice zmierzymy się z miejscowym G T K. Trenerze, jak nastroje przed tym meczem?
U nas nie najlepsze, bo przegraliśmy dwa spotkania po słabej grze, także wiadomo, że morale nie są najwyższe, ale pracujemy wspólnie, żeby z tego dołka naszego wyjść.
Przegrane chyba jeszcze bardziej motywują do tego, aby w kolejnym meczu jeszcze lepiej się zaprezentować.
O, na pewno, ale tak jak powiedziałem, jest jeszcze strefa mentalna i tutaj po takich e, dosyć wyraźnych porażkach nie jest łatwo e, z tego wyjść, ale taką mamy pracę i postaramy się, tak jak mówię, z całym sztabem i zawodnikami, żeby już dzisiaj, mimo że przeciwnik bardzo, e, bardzo wymagający, bo e, stopu e, będzie ciężko, ale postaramy się dzisiaj e, zagrać pozytywne zawody.
Przewaga, e, własna hala jest przewagą w tym meczu?
Zobaczymy, bo pierwszy mecz graliśmy na dużej arenie, tu będziemy grali na mniejszej pierwszy. Pierwszy mecz, na tej, na, tutaj trenujemy, także mam nadzieję, że to będziemy się czuli bardziej komfortowo.
Benek, jak to jest obserwować kolegów, nie móc im w żaden sposób pomóc?
Ja bardzo się cieszę, że wygrywamy wszystko. No jest to lekki taki, może nie smutek, ale tak no po prostu chciałbym już na, na pewno im pomóc. Mam nadzieję, że niedługo już będę w stanie.
Mniej więcej wiesz kiedy?
Myślę, że za około miesiąc.
Sądzisz, że dzisiaj wygramy w Gliwicach?
Myślę, że tak, nastawienie jest bardzo dobre. No i wierzę w, chłop, w chłopaków.
A to te wasze. Nie będę już przeklinał, bo za dużo. Muszą mnie wypikiwać cały czas na kamerze. Dławisz? For what? For ja. Ja, Julia. Let's go, let's go. Dawaj, trzymaj. Tego to trzeba w klatę albo w plecy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Legia Warszawa, drużyna gości już na parkiecie.
Panie Macieju, jak do nowego sezonu przygotowują się spikerzy?
E, spikerzy? Jajka, surowe jajka i to jest po prostu jedyna receptura. A, a tak na poważnie to trochę statystyk, trochę gdzieś tam e, oglądamy to, co się dzieje, e, trochę poczytamy gdzieś tam, żeby, no żeby gardło wytrzymało, ale generalnie wszyscy się cieszymy na nowy sezon, bez względu na to, jaka to jest liga, bez względu na to, jaka to jest ranga rozgrywek, no bo zaczyna się coś dziać. Także to jest, to jest ten element taki, który dla nas jest szalenie taki e, nobilitujący, dlatego że ja już nieraz wspominałem, siedzimy przy samym parkiecie, czerpiemy radość z gry, no i niech ten sezon już rusza, tu już ruszył, czekamy na niższe ligi. To jest nasze przygotowanie.
Ciężko jest czasami opanować emocje?
Jeżeli ktoś jest bardzo mocno zaangażowany emocjonalnie w daną drużynę, to, no to niejednokrotnie jest to problem. Natomiast nieraz powtarzamy wszystkim tym, którzy zaczynają się bawić w spikerkę, że te emocje muszą trzymać pod kontrolą. Powinni trzymać pod kontrolą i wtedy, wtedy będzie o wiele łatwiej. Ale niejednokrotnie widać, czy mowę ciała spikera, czy gdzieś tam zmiana koloru, że jest ciężko te emocje utrzymać.
To takie ostatnie pytanie. Jak będzie dzisiaj?
Dzisiaj e, powiem tak, Legia przyjechała wygrać, Gietek e, trzeci mecz też musi wygrać, także będzie ciekawie. E, myślę, że tutaj dużo dzisiaj będzie w sferze psychologicznej. Mm, ktoś, ktoś kogoś może przełamać, ale jak to będzie wyglądało z punktu widzenia e, widowiska, chcielibyśmy, żeby, żeby to było na remisie do samego końca, a później dogrywka, a reszta w dogrywce niech chłopcy sami to rozegrają.
Guys, hey, low man, who is outside pick and roll has to stay under the basket.
Guys, hey, don't jump on fakes with boots. Don't jump. And we have to remember about low man on the other side. Uh, hey, Heinz, one more time. Hey, directly to the left. Under contains working one on one. Don't let him make a side step and hit three. Hey, let's go to Faisal Flash. So, Jure, Daro, coming, Koszar, Joe. Pass, Koszar goes left, Kabe goes here. Pass, hand off, Koszar stay on forty-five. Outside pick, look for Jure. Koszar stretch the floor. And right now you're ready to make decision. Shot, extra pass, Koszar hit the three, okay?
Zacznijmy może od tego, jak długo, ile czasu zajmuje tutaj przyjazd z Moskwy do Gliwic na meczu. Na mecz oczywiście.
Wystartowaliśmy o dziesiątej i udało się dotrzeć do Warszawy szczęśliwie i, i z Warszawy samochodem już tutaj do Gliwic, więc bardzo się cieszę, że mogę obejrzeć dzisiaj też ten mecz.
Cieszy chyba taki wynik naszych koszykarzy po pierwszej połowie, bo mecz nie, taki nie do końca chyba e, łatwy.
Znaczy wydawało się, że będzie taki moment, że trochę odskoczymy, skończyło się na sześciu punktach przewagi yy, i to jest taki moment, mecz, który jest cały czas na styku i więc trzeba jeszcze się postarać bardziej w drugiej połowie.
Gliwice, dwa mecze przegrane, teraz chyba tym bardziej się zbiorą, żeby z nami wygrać.
No trochę walczą o życie, bo później bilans zero trzy to już jest bardzo trudne, żeby osiągnąć coraz lepszą pozycję w walce o play-offy, co jest pewno celem dla Gliwic. Dla nas bilans trzy zero też nam bardzo by pomógł w walce o to, żeby w tych play-offach być w dobrej pozycji, bo to jest początek sezonu, ale to już byłyby trzy zwycięstwa, więc oczywiście ta w drugiej połowie będzie bardzo trudna walka do, myślę, myślę, że to będzie zacięty mecz mimo wszystko.
Największe zaskoczenie ostatnich dni w P L K?
No, myślę, że wczorajszy mecz Śląska z Toruniem, myślę, że też dogrywka w Zielonej Górze. Ten początek sezonu jest dosyć nieprzewidywalny. Myślę, że buchmacherzy się bardzo cieszą, bo, bo wtedy zarabiają najwięcej.
No, no, Rick. No, no, don't touch it. That, just go to the let's execute to the end for Al to uh, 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 right. If, if you, you know, Okay, guys, let's go one more time to two down. Two down. For Adam, pass, hand off. Adam, uh, uh, yes. You.
Diab, Green, Diab! Dobre kosi! Tak jest, Łukasz! Tak jest, kosi!
To the first skin and go, first and three. Pass and no extra pass. Then, okay.
Niestety Arena Gliwice okazała się dla nas mało przyjazna. Po emocjonującej walce, w szczególności w końcówce, przegrywamy siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu ośmiu. Dzisiaj wracamy do Warszawy, gdzie już dwudziestego piątego zmierzymy się z P G S Spójnią Stargard. Widzimy się.